Dzień dobry Państwu, jest mi miło powitać Was już w 13. odcinku w obiektywie DI Xelion. Dziś skupimy się na Chinach, które w ostatnim czasie nie rozpieszczają inwestorów. Postaramy się odpowiedzieć na pytanie, co stoi za słabością chińskich aktywów oraz czy najgorsze mamy już za sobą. Spośród ryzyk związanych z inwestowaniem w Państwie Środka najczęściej wymienia się ryzyka regulacyjne. Pekin obrał w ostatnim czasie ostry kurs wobec branż, które decydują o kapitalizacji chińskiego rynku akcji. Tacy giganci jak Alibaba czy Tencent po zgromadzeniu setek milionów użytkowników wywierają istotny wpływ na wiele aspektów codziennego życia. To sprawia, że firmy te poddawane są rosnącej presji ze strony organów regulacyjnych. Aby zobrazować, czym tak właściwie jest ryzyko regulacyjne, przytoczymy trzy historie spółek z ostatnich miesięcy, które mocno poruszyły świat inwestycyjny. Pierwszym przykładem, o którym należy wspomnieć, jest przypadek Ant Group, czyli właściciela aplikacji Alipay, będącej największą platformą do obsługi płatności w Chinach. W listopadzie chińska administracja zablokowała ofertę publiczną firmy, która miała opiewać na rekordowe w skali światowej 35 miliardów dolarów. Stało się to zaledwie 2 dni przed planowanym debiutem. Zgodnie z oficjalną wersją wydarzeń, Ant Group dopuszczało się w swojej działalności praktyk monopolistycznych. Natomiast nieoficjalnie mówi się o tym, że sprawa ta była pokłosiem konfliktu właściciela spółki, miliardera Jacka Ma, z Pekinem. Przed słynnym debiutem, do którego ostatecznie nie doszło, miliarderowi zdarzało się publicznie krytykować system nadzoru. Jak twierdzi Wall Street Journal, osią konfliktu była również kwestia udostępnienia władzom Chin danych o użytkownikach aplikacji Alipay. Co ciekawe, po wstrzymaniu oferty publicznej Jack Ma zniknął z życia publicznego na kilka tygodni. Z kolei Ant Group ostatecznie przekształciło się w holding finansowy w pełni kontrolowany przez Ludowy Bank Chin, wykonując tym samym posłusznie polecenie nadzorcy. Pół roku później, gdy rynek otrząsnął się już po fali obaw i rekordowej grzywnie nałożonej na Alibabę, oskarżonej również o naruszenie przepisów antymonopolowych, oczy inwestorów zostały zwrócone na debiut spółki Didi. Chiński odpowiednik Ubera w przeciwieństwie do Ant Group postanowił przeprowadzić swoją ofertę publiczną na nowojorskim parkiecie i, co istotne, ostatecznie zadebiutował z powodzeniem.
Był to największy debiut chińskiej spółki w USA od 2014 roku, czyli od wejścia na giełdę Alibaby. Jednak 2 dni później sielankową atmosferę wśród inwestorów przerwało oświadczenie władz chińskich odpowiedzialnych za cyberbezpieczeństwo. Jak się okazuje, spółce zarzucono zbyt niski poziom bezpieczeństwa przechowywanych danych, które przetwarza w ramach swojego modelu biznesowego. Po tym wydarzeniu firma błyskawicznie poinformowała, że zawiesza możliwość przyjmowania nowych użytkowników. Prawdziwy cios przyszedł jednak w czwartym dniu po debiucie, gdy ogłoszono konieczność usunięcia aplikacji Didi ze sklepów internetowych. Podobnie jak w przypadku Ant Group, również i tutaj wydaje się, że istnieje podwójne dno całej sprawy. Wejście na nowojorski parkiet oznacza, że spółka zobowiązuje się do raportowania zgodnie ze standardami USA i ujawniania części danych gromadzonych w ramach prowadzonej działalności. Jak zapewne się Państwo domyślają, ujawnianie wrażliwych danych dotyczących społeczeństwa chińskiego nie jest mile widziane przez Pekin. Dlatego też po sankcjach nałożonych na Didi, chiński regulator ogłosił, że w przypadku spółek dysponujących przynajmniej milionową bazą klientów, oferta publiczna poza granicami państwa środka wymagać będzie udzielenia specjalnej zgody. Przypadek Didi oraz wprowadzone formalne ograniczenia zapewne istotnie zredukują liczbę podobnych debiutów w przyszłości. Czara goryczy przelała się jednak pod koniec lipca. Nieoczekiwanie władze Chin opublikowały plan, który w jednym momencie wywrócił branżę prywatnych podmiotów edukacyjnych. Nowe przepisy zakazały tego typu firmom m.in. prowadzenia działalności komercyjnej związanej z wykładnią programów realizowanych w szkolnictwie publicznym. Oprócz tego zakazano prowadzenia kursów oraz korepetycji w oparciu o szkolne sylabusy. Spółki z branży EdTech zostały de facto zmuszone, by przekształcić się w organizację non-profit. W ten sposób branża, która wcześniej była wyceniana przez rynek na około 100 miliardów dolarów, w jednym momencie została regulacyjnie unicestwiona. Władze Chin tłumaczyły swój ruch zbyt dużym udziałem w branży kapitału zagranicznego, który pośrednio mógł wywierać wpływ na procesy edukacyjne zachodzące w państwie środka. Moglibyśmy wymienić jeszcze przypadek spółki Meituan, potentata z branży dostaw żywności, która również ucierpiała w ostatnim czasie na skutek podejmowanych znienacka decyzji administracyjnych.
Tym razem chiński urząd antymonopolowy nieoczekiwanie uznał, że spółka nadużywa swojej dominującej pozycji na rynku ze szkodą dla klientów i konkurencji. Wydaje się, że przytoczone historie wystarczą, by zilustrować to, czym tak naprawdę jest ryzyko regulacyjne występujące w Chinach. Dziś dotyczy ono branży edukacyjnej, spożywczej, jutro z kolei może dotknąć branżę gier. Takie nastawienie inwestorów do całej sprawy powoduje, że indeks Hang Seng pod koniec lipca oficjalnie wkroczył w obszar bessy, czyli przecenił się od lutowego szczytu o ponad 20%. Ryzyka regulacyjne nie są jednak jedynym problemem, który trapi aktualnie inwestorów w kontekście Chin. Jak się okazuje, stosowane tam szczepionki przeciwko COVID charakteryzują się znacznie niższym poziomem skuteczności. Oznacza to, że pojawianie się pojedynczych przypadków zakażeń skutkuje najczęściej wprowadzaniem w poszczególnych prowincjach kolejnych lockdownów. Jest to zupełnie inne podejście niż to, które stosowane jest na przykład w Wielkiej Brytanii. Pomimo tego, że na wyspach dzienna liczba zakażeń nie spadła od czerwca poniżej 20 tysięcy, Londyn nie wprowadza ponownie restrykcji. Pozwala na to niski odsetek hospitalizacji oraz zgonów, który świadczy o skuteczności szczepionek. Na to nie mogą jednak liczyć władze Chin, które sięgają po najskuteczniejsze, ale też najgroźniejsze dla gospodarki narzędzia zapobiegawcze w postaci lockdownów. Pomimo istotnej przeceny, która dotknęła szeroką grupę chińskich spółek, uważamy, że jest jeszcze zbyt wcześnie, by myśleć o tym rynku pozytywnie. Naszym zdaniem ewentualne odbicia powinny być traktowane raczej w kategoriach okazji na dalsze redukowanie pozycji w tym obszarze geograficznym. Nie ma na razie podstaw do tego, by twierdzić, że działania władz Chin zostały zakończone. Wręcz przeciwnie, w ostatnich dniach ogłoszono pięcioletni plan nawołujący do regulacji znacznej części gospodarki. Dotyczy on przede wszystkim spółek technologicznych związanych z bezpieczeństwem narodowym czy mających pozycję monopolisty. Wprawdzie poziom ogólności tego dokumentu jest stosunkowo wysoki, ale to tylko potwierdza tezę, że wydarzenia z końca lipca mogą powtórzyć się jeszcze nie raz. Na dziś to już wszystko. Na kolejny program z cyklu w obiektywie DI Xelion zapraszamy za miesiąc. A tymczasem zachęcamy do komentarzy, zostawiania lajków i subskrybowania naszego kanału.